Witam was wszystkich bardzo serdecznie, widzowie. Mamy dzisiaj dziewięć tysięcy, jesteśmy na C S G O Skinsie i oczywiście kodzik mój, kodzik Rudson, dziesięć procent bonusu, darmowe złote, dziesięć groszy na start. Oraz jeszcze jak wpłacacie z moim kodem, macie szansę na zgarnięcie którychś z tych skinów. E, uczestników jest całkiem sporo, tutaj zobaczcie, najwięcej chyba na tej M R C jest. I myślę, że tutaj szansa na zgarnięcie tego jest coraz, coraz większa, bo ten konkurs się już zapełnia powoli. A my sobie za te dziewięć tysięcy coś tutaj pootwieramy, kurczę, dzisiaj. Pootwieramy, pogramy bitewek, no tak jak mniej więcej zawsze to bywa. Dobra, zacznijmy może na grubo. Zawsze zaczynamy takimi skrzynkami po parę set złotych. Teraz możemy zacząć od takiego oto Scarlet Case'a i kurde, kałaszek Minimal Wear tysiąc osiemdziesiąt siedem złotych. No w sumie, w sumie to do przodu, no ale tutaj bym liczył na raczej coś lepszego. Okej, ten Digielek Police raczej zdecydowanie jest, kurczę, gorszą rzeczą. pięćset dwadzieścia złotych, no cóż, cóż, cóż. Będzie znowu kałach i ten Blue Sport jakby on może Factory nie poleciał tak dla odmiany. Znowu Minimal Wear, kurde, dobra. Ej, tak szczerze to daje totalnie na równo. Daje totalnie na równo. Te Shadow Daggersiki, one chyba nie będą warte za dużo. Chyba nie będą, dobra. Odpuszczamy tą skrzynkę, trochę nam ona zabrała, tak szczerze. A wiecie, jak bym otworzył? Bym otworzył Supreme Knife Case'a w sumie. Jakąś kostkę bym dostał taką lepszą może. W ogóle jak tutaj wygląda sytuacja? O kurde, na tyle nas widzowie nie stać. Na boosta. Widzowie w sumie, tak na tym booście patrzę. To są w ogóle razy siedemdziesiąt dwa, takie kurde rzeczy, nie? Dobra, tworzymy na booście. Zobaczymy. Proszę, dojedź. Dojedź na M dziewięć Lore. Ile to będzie warte? Widzowie, przecież będziemy milionerami. dziesięć koła. Ja pierdzielę. Co jest? Ja jestem, kurde, jakiś niesamowity. Kurde. Wow. Mocno, mocno, mocno. Dobra, widzowie, no. Pff. Kurde, no. Super, super. Dobra, sprzedaję to, no. szesnaście siedemset mamy. Okej. Ej, dobra, może ja tu chcę jeszcze raz to stworzyć chyba. Chociaż teraz czuję, że raczej nie będzie tak mocno, tak szczerze. Ej, dobra, ten skeleton też będzie coś warty. Ej, skeleton też może być coś warty. On też może być coś warty. pięć pięćset. Kurde, osta- dobra, ostatni raz. W sensie... No dobra, no ostatni raz, no bo tak... Spodziewałem się, że będzie coś gorszego, tak szczerze. Spodziewałem się tego, ale... Ale dobra, dobra, kurde, ale zrobiliśmy, fajnie zrobiliśmy. Naprawdę, fajnie zrobiliśmy. Czy jakaś bitwa jest tutaj yy, rozgrywana? Jakaś taka ciekawa? No nie za bardzo tutaj. Kurde, a to shared w ogóle. No.
Załóżmy, że tak, żeby ten wstęp na te bitwy mieć jakiś, żeby tutaj coś zacząć, trochę rozgrzać tutaj te bitewki, no to możemy coś takiego zagrać, no chociaż kurczę sto piętnaście złotych na Sheridan to raczej ciężko będzie jakiś yy, wybitny profit zrobić. Chociaż taki kałaszek nam poleciał, dobra, co ja, co ja mówię? To jest well one przecież. Co ja mówię? No nie, no nie, tutaj w ogóle jakby to był klasyk, to byśmy wygrali to w sumie. Kurde, no taki szerdzik całkiem, całkiem, no ale... Kurde, kolejny shard, co tu dołączać? O, to już się zapełniło w ogóle jak szybko. Kurde, zawsze tak shardy każdy gra teraz nagle. No dobra, zróbmy... Mm, ej, wiem co zróbmy. Wiem co zróbmy. Zróbmy y, dwa razy to, dwa razy brawo. I dajmy Royala i Suprema na buście. Kurczę, czy nie szaleję za bardzo? pięć sześćset, widzowie? Kurde, sporo, sporo, sporo. Sporo. pięć sześćset. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, nikt nie dołącza do nas. Y, bota wrzucimy, losowego. Kurczę, w ogóle taka bitwa totalnie trochę, może nie od czapy, ale taka w ogóle też tego co Suprema w ogóle dwa razy wrzuciłem, nie? Jakby jednego zwykłego, jednego na buście. Kurde, <laughs> śmiesznie by było, jakby dało na zwykłym, dałoby lepszą rzecz niż na buście. Dobra, w ogóle e, przejdźmy do tego, co tutaj dropi, a w sumie to nie dropi za dużo. W ogóle to ewenement, kurde, Well Worn jest droższy niż, niż Minimal Wear, no ale cóż tak bywa. O, jak dało w ogóle po parakordzie teraz. Fajnie. Kurde, no bitwa na pewno raczej jaka jedna z ciekawszych. Proszę, jakąś koskę mocną daj. Daj jakąś kosę. Parakord, dobra. My tutaj prowadzenie będziemy mieli, nie będziemy mieli prowadzenia, ale to ostatnia, proszę, mocna kosa. O kurde. Mocna kosa, ale nie dla nas. No dobra. Widzowie, tak zagraliśmy agresywnie, a teraz bym trochę się ogarnął raczej. Teraz bym troszeczkę y, powstrzymał te wszystkie emocje, które nam towarzyszą i zagrał trochę bardziej rozważnie. Coś takiego myślę, skleimy, dwa tysiące. Fajnie by było, jakbyśmy teraz wygrali to. Kurczę, bo wam powiem, że tak żeśmy polecieli pięć sześćset, teraz tysiąc dziewięćset. No, kurczę, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nikt nie wbija, wrzucamy bota. I zobaczymy. Jak to będzie.
Jak to będzie? Tutaj mamy... W sumie <laughs> nic nie mamy. Teraz dopiero jakiś ciekawszy skin poleciał i poleciał ten gloczek. Kurczę, ten gloczek trzysta złotych kosztuje dla Michaela. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, co się kurczę zaczyna. Powiem wam szczerze. Bo jednak często jest tak, że tutaj jak się dobrze zacznie, to potem to jakoś łatwiej dowieść. A teraz może być ciężko tutaj to odrobić. Chociaż ten Golden Coil może dobry stan. Field tested tylko, kurczę, szkoda. Dobra, ostatnia skrzynka, proszę, daj coś. Ojejciu. Co tu dało? Pierwszy raz w ogóle widzę takiego pięknego survivala. Fazy dwa, trzy tysiące. Kurczę. No dobra, widzowie, no. Jesteśmy na zero, mega kosów, udało nam się trafić, ale coś do bitewki nie poszło po naszej myśli. No ale cóż, dziękuję za ten odcinek. Przypominam oczywiście o rozdaniu. Wbijajcie kodzik Rudson. Wpłacajcie. Dziękuję wam. Do zobaczenia, siemanko, cześć.